Cześć widzowie. Pewnie się zastanawiacie, co ja właściwie robię w Netherze. I dlaczego mam enchantowane rzeczy. Ech, już wam wyjaśniam. To w końcu jeszcze niedawno robiłem swój dom. A więc to przez to, że jeśli chodzi o dom, to plik mi się nie chciał załadować, jeśli chodzi o wysłanie do was. No a jeśli chodzi o to, skąd mam te rzeczy, to podczas nagrywania korki miałem. Przez co no nie mogłem wam tego pokazać. Ale wszystko jest prawdziwe. Prawda? No weź daj perły! A, no to już dobra. Dobra, wiesz co, kolego, ja do ciebie wrócę, bo muszę moim widzom coś pokazać. I ogólnie jestem otoczony przez Nethera. Tam jest mój domowy piwnik. A portal do Netheru zrobiłem bardzo łatwo. No i też w tym czasie zrobiłem właśnie drugie piętro w moim domu, na którym znajduje się Enchant Table. No dobra. Mogę składać, to mi też się nie przyda, to też się przyda. Nie. No to jest akurat fajne, to może bardzo miłe, nie powiem, ja się nie obrażę, spróbujmy to sobie zenchantować. To nie ma prędkości już. A, no coś się pykła. Szkoda. Eee, i tak czasami, to czasami właśnie widzowie bywa. A! No dobra, to już wrócę do tego Netheru. No po coś ten odcinek robię, no nie? Arka? No. No to co? Narka. Siema, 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 siema i... The Nether! Co tu? Aha.
<coughs> No, najwidoczniej przez przy... O, perełki, chłopie, jesteś wielki. Najwidoczniej przez przypadek. Owca tu weszła, a ja jej nie kazałem. Tak, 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 dawaj, dawaj, dawaj. O, kurde, gość mi dał już. Ile on mi dał tych perełek? To... Ja pierniczę. Zarobi się tak, dawaj, dawaj perełki. Ty mi będziesz dawał perełki, ja w tym czasie sobie zakopię tego netherracku. Bo netherrack się mega łatwo kopie. Oj. I przy okazji sobie kwarc zakopię. No, to wystarczy. Ej, no! W ogóle nie radzę wam dawać tym kolegom damage'a, bo wtedy cała okolica tych zombifikowanych piglinów, kiedyś pigmenów, się na was rzuci. Niestety taką mają nazwę. Nie! Dobra. Eee, to mi nie jest potrzebne. O nie! Ty mi tu nie wyłazisz. Uuu, ty mi tu jakąś książeczkę dałeś. No to... A, prędkość do bloku. No dobra. Może to kiedyś wykorzystam. Eee.
O, to jest łóżko. Jeszcze. Może jeszcze coś fajnego byś mi dał. To. Kurde, odcinek, gdzie będę handlował z panem Piglinem. Ale to coś może dać. A, bo nie wspomniałem, kwarc jest też bardzo dobry na expa. Ja w ogóle kwarcu nie potrzebuję. Ale jest dobry na expa. Dobra, jak tyle to tyle. Tego też nie potrzebuję. Dobra, drodzy widzowie, to będziemy ruszali. Ja sobie tylko kordy zapiszę. I będziemy sobie ruszać na podbój Netheru. Wszystko wziąłem? Tak, wszystko. A, łódkę wziąłem. Bo łódka jest bardzo ważną rzeczą w Netherze, bo tu się... O, biedna owca została spalona. No, kontynuując. Łódka jest bardzo ważną rzeczą w Netherze, albowiem tu się nie da zrobić yy, wiaderka, bo woda od razu wysycha, więc w sumie... Ja więc... Co ja wziąłem wiaderko? Ja wziąłem łódkę! Czego ja się wracałem? Dobra. Ojej, gaścik. Ej, pani gast. O cholera mi! Chociaż to w sumie też trochę moja wina. To moja łódka. A szlak by to. Jeszcze muszę specjalnie crafting kupować. A pierniczy, no co za gaz?
Byłem tak włączony z tamtego łuku. To było warte. Chociaż w sumie to trochę moja wina, trochę w sumie całkowicie, bo... Bo odbiłem tą jego kulę, ale nie tak to miało być. Mi się wydawało, że to był las. Ale mi się wydawało, co las robił w środku lawa. Yy, ta okolica wygląda obiecująco. Cześć, małoziki. Kiedy jasnogłaz jest tak nisko? Przecież zarówno ja, jak i wy, widzowie, dobrze wiemy, że jasnogłaz przecież jest na górze Netheru. Na jego suficie, a... <coughs> A nie na jego podłodze. Kurczę, dajcie. O! Chociaż ten biom akurat nie lubię, wolałbym spaczony las, bo to jest ogólnie szkarłatny las. To możecie rozpoznać po jego czerwieni. A jest jeszcze drugi las, tak zwany spaczony. A, bardzo fajnie. A, na czym mi zależy, żeby to znaleźć? Na pewno forteca netherowa, ale poza tym bastionem bym nie pogardził. To na pewno. No i pewnie też przydałby się jakiś, jakieś netherowe zgliszcza, bo bym zrobił dzięki nim netherową zbroję. Ale czy będę miał takie, aż takie szczęście, żeby znaleźć te rzeczy? No fortecę muszę znaleźć, to na pewno. Ale czy ją znajdę, to inna sprawa.
O, świeży ścieg, fajnie. Czekajcie. Widzowie! Chyba nie muszę mówić, co to jest. Widzowie, mamy to forteca netherowa. Ale niestety tą fortecę netherową zobaczymy w następnym odcinku, więc oglądajcie! To wie, co tam znajdę. A więc do zobaczenia! Świeca. Teraz modlę się, żeby to było coś takiego. Cześć.